Oczywiście nie włączyłem nagrywania sobie do materiału, więc witam jeszcze raz na live'ie urodzinowym. Będziemy sobie dzisiaj czcić moje urodziny oraz będziemy otwierać paczki od widzów. Boję się jednej, strasznie się jej boję. Żyj babciu 100 lat. Co wy na to? Patrycja.
Patrycja. 2 złote. Wszystkiego najlepszego idolu, czerwone serce, czerwone serce, czerwone serce, czerwone serce, czerwone serce.
Gocha, gocha, 2 złote. Dziękuję serdecznie. Mamy dwie paczuszki z tych małych. Którą otwieramy najpierw? Jedna jest mniejsza, druga jest większa. Na sam koniec zostawiamy sobie tą paczkę. To może być mocne, więc zostawiamy to na sam koniec. Lecimy z najmniejszą paką. Pięknie! No jest idealnie wręcz, tylko że nie. Odpalamy malutką paczuszkę. Zobaczymy. Nie mam nożyczek, w sensie nożyczek, mojego nożyka. Zgubiłem go. Muszę się posiłkować jakimiś małymi nożyczkami. Jak coś, mam krótkie spodenki, spokojnie. To nie są majty. Nie musimy krzyczeć, nie musi się nic dziać. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Pozwólcie, że ja to wszystko sobie zobaczę, czy nic nie ma takiego poufnego, dziwnego i tak dalej, żeby tutaj nic się dziwnego nie podziało. Widzę tutaj od samego początku mamy jakieś dwie karty. Ja niestety nie znam się na kartach Pokémon. I to są chyba karty, które były w... Tak, to były karty z McDonalda, jeżeli dobrze pamiętam. Smargle. W Pokémony dopiero chcę zacząć grać na Switchu. W sensie grałem już kiedyś w Pokémony, nawet kilka przeszedłem, ale no nie znam się niestety. Tox Tree City. Patrzymy dalej. Tutaj mamy... Wow, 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 wow. Świnia po uboju. W jaki sposób ona jest zrobiona? To wygląda jak pieczątka, ale faktycznie wygląda, jakby była zachlapana krwią. Niesamowite. Bardzo dobrze dobrane medium do tytułu pracy. Dalej mamy po prostu kaktus. Powiem wam, że coś jest w takiej niedokładnej odbitce. Podoba mi się. Wow, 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 wow. Żółw. Toż to żółw jest. Ma kaczy dziób. Podoba mi się. Oraz jest list. Dobrze, że jest podpisany, bo ja bym wykitował. Otwieram go. Pozwólcie, że przeczytam go za kamerą. Drogi barysto, serdecznie dziękuję Ci za Twoją działalność między innymi na TikToku oraz YouTube. Pokazałeś tam wiele, co tu jest napisane, pokazałeś tam wiele pasji, takich jak linoryt, rysowanie, ale i także szycie na maszynie. Chciałbym pokazać Ci kilka moich pieczątek, których odbicia dołączam do listu, ale nie tylko. Chciałbym też zapytać się, czy czytałeś lub oglądałeś serial Heartstopper? Nie. Oliwierze, nie oglądałem Heartstopper. Jeżeli nie widziałeś go, to serdecznie ci go polecam, a tak w ogóle to co tam u ciebie słychać? Proszę napisz mi list zwrotny. Pozdrawiam cię ciepło, twój fan Oliwier.
Słuchaj. Dziękuję serdecznie za liścik. To jest... Cholera, to jest super. Bardzo, bardzo fajne. No ta świnia wygrywa, kurde, wszystko. Ona jest cudowna. Wow. Ja nie mam pojęcia, co powiedzieć, bo za każdym razem, kiedy ktoś mówi, że w jakiś sposób go zainspirowałem i że pomogłem mu tam coś porobić, no strasznie jest mi miło i strasznie nie mam pojęcia, co powiedzieć, bo miło mi jest, co ja mam powiedzieć? Cholernie miłe i cieszę się, że ludzie robią i że moje jakieś tam wysrywy pomagają jakoś ruszyć naprzód. Co u mnie słychać od razu mówiąc z listu? Całkiem okej. Wszystko w moim życiu aktualnie układa się coraz lepiej, więc <laughs> przepraszam, jakoś zawsze mi się rozczulam przy tych listach. Na materiałach zmontowanych to ja to wycinam. Teraz widzicie to na żywo i widzicie, jak reaguję. To jest... Mamy kolejną. List od widza. Ja się tutaj załamię, no. <laughs> Wow, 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 wow. Tu się dzieją rzeczy. Tu jest liścik, czekajcie, to za chwilkę. Tutaj jest graficzka. W ogóle jakie ładne washi tape'y. Uwaga. Oła! Mamy mały kryzys. Aparat mi jebnął w potylicę. O, moja głowa, ja pierdolę. Sztuka JPG, dziękuję. Sztuka JPG, czekajcie, tutaj są... Czy mamy tutaj autora tej przesyłki? Wow, jakie to są w ogóle ładne papiery. Mam nadzieję, że pozytywnie ocenisz moją pracę. Zapraszam na moje socjale. I tutaj są socjale. Wow. Tutaj mamy drzewo. Myślałem na samym początku, że jest to brokuł. Ale brokuły to takie małe drzewka, więc jak najbardziej akceptujemy. Pierwszy linorycik. Wow. Królik. To jest królik. On jest taki szybki. Mamy kwiat miłości. On ma te serduszko zamiast... Są takie kwiaty? Coś mi tu wibruje. Została jeszcze... Jakby zostawmy sobie o tego króliczka. Albo wszystko rozłóżmy, a co mi szkodzi? Pyk. Ło, i tutaj kolejne. O, tego pamiętam. Tego pamiętam, tego już gdzieś mam. Pyk, jest grzybol. Jest psiur. Jest psiurek. Ło, i to wszystko jest na... O proszę, ktoś tu się obkupił. Ja niestety ostatnio nie mogłem znaleźć takich papierów. Zazdro. Super, bardzo bardzo się cieszę, że nadal robisz i widzę, że tutaj ta kolekcja linorytów się powiększa, bo tych nie widziałem. Jakbym tutaj gdzieś poszperał, znalazłbym twoje wcześniejsze prace. I to wszystko z tej paczuszki. Lecimy do tej największej paczki. Woda. Już piję wodę. Tam jest kosz na śmieci, czekajcie, bo on się przelewa. Sorry, nie patrzcie na niego. Nie patrzcie.
Boję się. Czy jesteśmy gotowi na rozpakowanie tego czegoś? Tutaj jest drogi kurierze, nie rzucaj, bo tam jest miód i kwiaty. Ej, zaspoilerowałeś mi już. Don't. Dlaczego to jest taśma dwustronna? Teraz się klei. O mój Boże. Tu jest mnóstwo papierów. Czy ja mam to wszystko przeczytać? Pierwszy polski magazyn dla miłośników mangi i anime. Czy to jeszcze żyje? Sword Art Online, moje pierwsze anime. Wow, patrzcie na to. Tu są jakieś prywatne liściki. Kim jest Kuba, Wojtek, Przemek, Filip, Tomek i Igor? No, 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 ja tam wszystko wiem. Powiedzcie głośno, może my się wszyscy pośmiejemy. Tutaj co mamy? Mamy górę Gwiazdy Dawida chyba. Ja tutaj widzę, to jest wyprowadzenie ludu wybranego przez Mojżesza. Tak? Oni idą za Mojżeszem, gdzieś tutaj jest tablica z 10 przykazaniami, czy ile ich tam było. Niesamowite. Mamy trybiki, czyli sens i zasady świata, śrubka przyklejona. Niesamowite. Bajo jajo. Mamy kwiatka, mamy kolejne. Skąd macie takie fajne te trybiki? One są super. Tutaj są muszelki. Skąd są muszelki, przyznać się? Skąd jest muszelka? Takie pióro. No i oderwałem. Trochę trzeba przemyć. Super. Ja je sobie zabieram. Tutaj jest świnka. Jeszcze mamy jedną stronę. Która to jest strona? To jest ta strona. Lusia Idolka. Lusia jest cudowna. Pozdrawiamy Lusię wszyscy. Może ją tutaj zgarniemy zaraz. Lmao. Tak się mówi jeszcze? Ja nie jestem już młodzieżowy, więc nie wiem. Barysta Prince. To jest... Wow, patrzcie jakie to jest... Wow, jak to się błyszczy. Paczka od Majki, Nikoli, Julki i Martyny. Dziękuję wam serdecznie, dziewczyny. O, nawet się zrymowało. Hehe. Wow, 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 wow. Paczucha. Just for you. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj jest papier. Ja się boję, że tam jest brokat. Czy stąd mi się wysypie brokat? Zmumifikowane niemowlę w środku? Nie, to jest list. Tylko dlaczego on jest tak... On jest tak zabezpieczony, jakby miało coś w środku wypaść. Wow, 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 wow. O, dziwne strasznie. Wow! Wow, są serduszka! Kocham serduszka, czekajcie.
Wiktorze, tak jest nawet napisane. Wiktorze, tak się do mnie zwracają w urzędach. Z góry przepraszam za błędy ortograficzne. Spokojnie, nie ma tego, co by na dobre nie wyszło. <laughs> Nie wiem. Twoje prace są niesamowite. Widać, że wykonujesz linoryt od wielu lat. Mam nadzieję, że prezent ode mnie ci się spodoba. Starałam się, uśmieszek. Daję ci dwie zakładki. Naklejkę. Uwielbiam twoje filmy, masz niesamowity talent. Nie zmieniaj się, mój drogi, chyba że na lepsze. Chyba że na lepsze, pamiętajmy. Mam nadzieję i życzę ci z całego serca, żebyś <laughs> przezwyciężał wszystkie trudności i się nie poddawał. Żegnaj, kochany, i życzę miłego życia. Bajo jajo, fanka Majcia. PS, kocham twojego psa, kubek z papieżem i linoryt z świętym Mikołajem. Bardzo dziękuję za wszystkie miłe słowa. Naprawdę, ja mam problemy z przyjmowaniem komplementów i zawsze się tak od razu zamykam. Ale zobaczmy dalej, okej? Zobaczmy, co jest tutaj. To jest zakupane strasznie, tam jeszcze coś jest. Moje wykonanie twoich prac. To jest kotek. Wow. Tutaj jest opis Martyny. To jest całe CV, cała karta postaci Martyny. Zobaczmy sobie. Siemanko, drogi barysto. Nazywam się Martyna. Lubię cię oglądać, w prezencie daję ci rysunek wróżki. O mój Boże, tu są to jest tyle rzeczy. To jest tyle rzeczy. Mam do ciebie prośbę. O, to jest ciekawy, ciekawy pomysł. Prośbę. Możesz nagrać filmik top 10 najlepszych pierdół, jakie kupiłeś. List od Julii. <laughs> To jest turbopaczka. Jeju, czekajcie, nie spodziewałem się. Ja myślałem, że to będzie jakiś toster, czy zepsuta drukarka, czy mała, nie wiem, lodówka turystyczna. Jest liścik. Drogi barysto, oglądam cię już od jakiegoś czasu i często inspirujesz do tego, bym realizowała swoje hobby, mimo że nie jest ono związane w żaden sposób ze sztuką. To samo, że ty realizujesz się w życiu, motywuje mnie do działania. Ojeju, jakie to jest kochane! Zrobiłam ci kilka rzeczy, może nie są one jakimś szczytem talentu artystycznego, ale cóż, to trochę nie moja bajka. Jakie to jest kochane, ojeju. Okej, znowu jest mi... <laughs> Czekaj. List, tak? List od Sawiego. Od Sawi. Przepraszam, Sawi automatycznie jakoś przekształcał na męskie. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Kolejny liścik i przeczytajmy. Drogi Wiktorze, To ja, Savi. Powiedziałeś, bym cię zaskoczyła, więc daję ci mój piórnik. Może nie prezentuje się tak schludnie jak twoje, ale bardzo się nad nim starałam. Mam na imię Nikola, możesz mi mówić... Mój Boże, czekaj, Belzebub? Wolałbym nie, ja się boję, że wywołam jeszcze kogoś. Daję ci też moją najlepszą pracę ołówką zrobiony, fanartem i trochę... Fanarta i trochę linorytu, przepraszam bardzo. A oczywiście też słodka rozkosz, słodycze. Okej, dobra. Oraz worek z wieśka. Jest w nim miód od Julki, aby się nie zbił. Worek z wieśka? Zrobiliście z wieśka worek? Trzymaj się, Nikola. Tak wygląda Nikola. Ma okulary, ma przypinkę. Ile tu jest... Ej, naprawdę wam się nie chciało wynieść śmieci, nie? Wy mi to wysłali, wy mi to po prostu wysłaliście, nie? Nie, no błagam. <laughs> Pierdolisz. Prince Polo kokosowe XXL. Czaicie jakie to... Czaicie? Kurwa. Najlepsi widzowie, ja pierdolę. Kurwa, KitKat. KitKat czunky. O mój Boże. O mój Boże, ale abstrakcja, czekajcie. O, to są wszystkie alergeny, na które jestem chory, na które jestem uczulony. Bardzo przepraszam, jeśli ci się nie podoba. Wiesz co? To jest zajebiste, jak śmiesz mówić, że mi się nie podoba. To jest idealne. To są wszystkie rzeczy, na które jestem uczulony. Ja to sobie wieszam. No to jest super. Nie potrafię rozpoznać tych kwiatków. Niestety jestem outsiderem kwiatkowym, bo wszystkie, które powącham, od razu mnie chcą zabić. Magiczna wróżka. O mój Boże, to jest magiczna wróżka. Jeszcze nigdy nie widziałem takiej magicznej wróżki. Widzieliście kiedyś taką magiczną wróżkę? O mój Boże, ona lata w pozie słowiańskiego przykucu. Słowiańska wróżka. To od Martyny. Dziękuję serdecznie. Ona wygląda troszeczkę jak postać z Undertale'a. Kolejna rzecz. To jest od Savi. Mamy liścik, zobaczymy liścik zaraz. Krzywy wąż. Tak, widzimy krzywego węża. Czekaj, on jest opleciony chyba na patyku jakimś. Boję się go trochę, wygląda jak tasiemiec. Wygląda <laughs> jakby miał mi wleźć do dupy. Tutaj jeszcze wschodzące słońce. Zachodzące słońce, zachodzące słońce zwiastuje śmierć. To jestem ja? Tak, to jestem ja. To jestem ja. Ogólnie, tutaj taka ciekawostka. Mam liść laurowy jak zwycięzca, mam aureolę, mam chyba pierścień, jeden jedyny pierścień, który musi iść do Mordoru. Nie jestem taki chudy, nie mam takiego tego, ale właśnie jest inspirowany obrazem Jezusa i jest to inspirowane. Ta postawa Jezusa nazywa się Chrystus Pantokrator. To jest właśnie to, brakuje mi tylko książki, Chrystus Pantokrator. Nauczyliśmy się dzisiaj już czegoś. No ale powiedziałeś, żebym cię zaskoczyła, więc masz. No jestem zaskoczony fest. Tutaj są Instagramy. Oto barysta. Bóstwo z mitologii artystycznej jest bogiem linorytu. Mój Boże! Jest tak, ponieważ kawa daje mu energię. <laughs> Nie.
<laughs> Rany na jego dłoniach oznaczają ból i cierpienie po wypadku z dłutem. <laughs> To ja! It's a me! Malario! To jest jakaś... Tu mamy jakiegoś pana rycerza, tylko że ja nie wiem, co się dzieje. <gasps> Pierdolisz! Cornflake'a dostałem. Ale się nawpierdalam. Pierdolisz. Mam cukierki. Okej. Ale spójrzcie na to. Barysta. Pierdylisz. Jak to się zapina? To jest bransoletka? Widzicie to, kurde? Widzicie to? Jak ktoś się tutaj postarał, ja pierdolę. O mój Boże. Barysta. I tutaj są perły prawdziwe, najprawdziwsze. To od Julci. Julcia. Jak to się zapina? Czy to po prostu ma wisieć? To ma wisieć. Ale to sobie muszę przypiąć. Czy to jest zajebiste? Oczyszczę to wodą księżycową do torby albo do Travelersa jakoś spróbuję coś cyknąć. Nie wiem, ale jestem spocony. <gasps> Jebanego Holsa dostałem, takiego... Nie ufam mu trochę, bo jest bez opakowania. Trochę bardzo mu nie ufam. Mamy tutaj ten worek. Worek z Wiedźmina. Jaram się. Jaram się, bo ja lubię Wiedźmina. Co to jest? Co to jest? Czy to jest laleczka voodoo? Czy to jest Marzanna? Czy ja mam ją... Co się dzieje? To jest... Ile czasu zbierałeś te śmieci? Wow. Wow, wow, wow. A co tu było pite? Co tu było? Co tu było pite? Tutaj mamy kolejną jakąś zawartość. Zobaczmy sobie. Dentysta ci pożałował, to ja ci dam. Czy to są naklejki dzielny pacjent? To jest naklejka dzielny pacjent i tutaj chyba jest papryczka. Papryczka? Dlaczego to jest papryczka? Co się dzieje? Dlaczego to jest papryczka? No ale byłem dzielny. Kurde mać. To jest naklejka faktycznie. Ja pierdyle. Ej, wy zapełniacie wszystkie moje te marzenia. Uwaga, tu są te dwie zakładeczki, o których chyba była mowa wcześniej. Wow, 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 co się tu dzieje? Czekajcie. Dla barysty od Majci. Milutko. Oraz jest cała zakładeczka. To jest cała historia, czekajcie, przeczytajmy to. Rysowanie polepsza rysowanie. I to jest bardzo ważne i trzeba żyć. Pici polo, pici polo, pici polo, laptopipę. O mój Boże, ktoś zna laptopipę. Laptopipę to jest tak daleki mem u mnie. Jamnik, Tomuś, dziobak, puszysty. Ktoś zna memy z YouTube'a. Najlepsza jest kawusia w papieżu. Bibli blubla. Kurde mać! To jest bardzo inside joke'owa zakładka. Ja pierdzielę. Oraz tutaj mamy kolejna od Majci. Tutaj mamy barysta i jest taki duży... O, czekajcie, to się odkleiło. Po prostu, to jest barysta z kwiatkami. Starałam się, motylek zakładka. Fajny, ładny. Lecimy z tym. Tego nie mogę się doczekać. Więc lecimy do góry. Ja sobie stanę wygodnie na wyjebce. Siemano.
Hej, hej, hej. Widzicie, jakie luksusy tu się dzieją? No i tak się żyje. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Wow, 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 wow. Boję się. No, dajesz. No nie bądź pipa. Otwórz się. To jest miodek. Uważaj z tym lepiej. Savi, sugerujesz, że on jest po prostu niedobry, czy to, że mi się rozleje? To jest miód czy slime? <laughs> O, otworzyło się. O. <laughs> Okej, to jest miód. To jest miód! Tak się cykam. Miód od kuleczki z domowej farmy. Domowa farma? Macie w domu pszczoły? <laughs> Fanatyk pszczelarstwa. Cały dom zajebany pszczołami. Tyle, tak? Z tej paczuchy. No, tego było sporo. Ja nie sądziłem, że jeśli powiem widzowi, żeby mnie zaskoczył, to mnie zaskoczy, ale faktycznie mnie zaskoczył. Szanuję. I akurat się złożyło, że dzisiaj mam urodziny, więc ta paczuszka idealnie weszła w moje urodziny i traktuję ją jako paczkę urodzinową. Dwie zakładeczki personalizowane z bardzo inside'owymi jokami, bardzo starymi. To jest przerażające, że ktoś ogląda mnie tyle lat, bo tutaj żarty były chyba sprzed dwóch albo trzech. I czego się najbardziej obawiam, to tego pojedynczego Holsa, który jest w połowie rozpakowany. Ja się go trochę cykam. Kurier sam polizał Holsa. To nie był Hols. No, dziękuję po prostu, no co ja mam powiedzieć. No super, naprawdę, tyle itemów. Spoko, spoko, że w rodziny taka paczucha wielka dotarła, ale nie spodziewałem się tego, bo szedłem na zakupy, tak z dupy, i babka na poczcie mówi, że o, masz jeszcze paczkę. Ona wyciąga gigantyczną paczkę, 4 kilo, czy tam 3, i jeszcze się z tym tarmosiłem. Jeszcze raz dziękuję za wszystkie gifciory, za wszystkie listy, za tą gigantyczną pakę, za wszystkie życzenia, donaty i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, elo!